No to jeszcze musisz trzymać.
Co? No, już nie jestem cały, ci powiem, oczy mnie.
Jest live już.
Jest. Dzień dobry po raz kolejny. Jesteśmy tutaj z Adasiem.
Cześć.
Będzie tam częściowo widać, z tyłu jest Mirek. No i taka krótka relacja. Jak panowie oceniacie dzisiejszą rozprawę w Bielsku?
Znaczy, no to jeżeli ja zacznę od końca.
Chodzi o to moją. No.
No przemowa była świetna, Szczepan, twoja końcowa.
Głośniej, Mireczku.
O, powinno być słychać. Twoja przemowa końcowa była świetna. Powinno się to wyciąć i pokazywać, jak się powinno zachowywać i bronić w sądach i nie bać się. Także, ale sędzia, no co, no sędzia jak sędzia, za bardzo tam nie wchodziła w twoje, nie przeszkadzała ci, no.
Czyli sędzina powiedzmy nie przeszkadzała, ale powiem wam z mojego doświadczenia, bo byłem u tej sędziny dwa razy
Okej. Tak.
Tak, ja z tobą.
i ty ze mną, i ona to robi z automatu, człowieku, klepie, jak robot, klepie to i ten.
Tak. No, jak robot.
Ale teraz tym razem powiedziałem, że nie, nie ma czegoś takiego. Wyraziłem swoją opinię, że są to po prostu nieadekwatne czyny do tych ukarań, które nam dają. Ale wiesz, co jest dziwne? To jest dziwne jest to, że ty jesteś za słowo wzburzenia, bo cię trzymają po prostu jak zwierzę na polu i ty za słowo wzburzenia dostajesz wezwanie do sądu, a ludzie, którzy jasno NSF mówi, że nie mogą w ten sposób postępować z tobą, tak? Ci ludzie nie są w ogóle brani pod uwagę i karani, tak? Bo oni nie przyjmowali, nie leczyli ludzi. To powiedzcie mi, jak to jest jedno z drugim, bo czy to nie jest chore?
Tak. Znaczy to jest wszystko jednostronne, prawda? Oni mają służby, oni mają wszystko i cię mogą ukarać, a lekarze powiedzmy, bo jest dużo lekarzy w porządku, ale też dużo lekarzy nie w porządku, którzy żeśmy właśnie przez te 3 lata obserwowali.
Jak i ze wszystkim.
I właśnie tacy covidianie powiedzmy, covidianie jak ty tam byłeś i jak cię potraktowali, no i byłeś wzburzony, no bo to jest jasna rzecz, to są emocje.
Ale osoba, powiedz mi,
Jak można potraktować ludzi? No,
osoba cię sądzi, która wzięła szprycę 3 razy, czy 4 nawet, taki sędzia nosił w maseczce, bo był posrany, że umrze,
Nawet.
tak.
i on wydaje wyrok, sprawiedliwy wyrok osobie, która nie nosiła maseczki i się nie kuła.
No, tak.
To powiedz mi, jaki ty wyrok możesz od takiego człowieka dostać?
No jaki ja mogę wyrok dostać, jak ten człowiek wierzył w to, że jest wielka pandemia, że maseczka mu pomoże. No to jaki może być wyrok, jak on w to wierzył?
Wyrok jest bardzo prosty, skazujący twoją osobę, tak?
I kazał to zrobić.
Byliśmy jeszcze przy okazji, proszę Państwa, na rozprawie, taką spontaniczna rozprawa, powiem tylko tyle, kupywali gdzieś tam jakieś mieszkania z jakimiś, powiedzmy, od marszałka w Katowicach,
Dotacją z Urzędu Marszałkowskiego, z bonifikatą.
z bonifikatą i tutaj była sytuacja taka, że kobitka kupiła, sprzedała to mieszkanie, kupiła sobie działkę i no i załatwiają tak zwane dalej z tą działką jakieś tam budowlane rzeczy, ale już tutaj ten Wydział Marszałkowski dał im do zapłaty 100 tysięcy złotych kary za to, że nie dotrzymali jakiegoś regulaminu.
Tak, że te pieniądze powinny być przeznaczone na cele mieszkaniowe. A oni kupili, tak.
Mieszkalne, ale cele mieszkalne, kupienie działki, wybudowanie domu.
A oni kupili działkę, tak.
No i wybudowanie domu to jest mieszkalne, czy nie?
No właśnie.
No to oczywiście, że mieszkalne.
No bo chcesz tam wybudować dom, a
Dziękuję.
A oni...
jeszcze nie dość tego, to była działka budowlana, tak?
Zgadza się. I nie, działka budowlana.
Czy to była działka leśna? Budowlana, prawda?
Działka budowlana i ja odniosłem takie wrażenie, że Urząd Marszałkowski chce, żeby w ciągu powiedzmy 2-3 miesięcy stanął tam piękny dom. Nie, to trzeba czasu, trzeba pozwoleń, trzeba różnych decyzji.
To my tylko powiemy tyle, Adaś. Nie każdy pracuje w urzędzie marszałkowskim po układach i zarabia takie pieniądze, żeby w ciągu 2-3 miesięcy wybudował sobie dom, proszę Państwa. No nie każdy. Nie mierzcie wszyscy urzędnicy swoją miarą. Teraz jedziemy do Żywca, jedziemy złożyć zawiadomienie do Żywca na komendanta, tak? Co tam się będzie działo, to Wam puścimy na live'iku. Szybkie zawiadomienie na pana komendanta w Żywcu, ponieważ tam są pewne niedociągnięcia, proszę Państwa, które komendant, jest tam również zagrożenie życia dla ludzi. Komendant nie dba o tą jednostkę w Żywcu, więc jedziemy ten. I teraz my będziemy jeszcze, Adaś, bo taki proces wystąpił kontrolowania komend jednostek policji, samochodów, ponieważ nie mają pieniędzy na naprawy. Oczywiście są kupywane jakieś nowe, ale z tego co wiemy, nie ma pieniędzy na naprawy samochodów.
Tak.
No bardzo dużo, coraz częściej mamy te informacje i dużo wiemy, więc będziemy kontrolowali teraz samochody, te, które niby kontrolują innych. Będziemy kontrolowali komendy, komisariaty pod względem BHP, pod względem przepisów. No to są takie rzeczy, które winny być zrobione.
Ja mam jeszcze coś takiego, że akurat w sądzie wychodził pewien pan Ja mu mówię, powiedziałem mu, że Policja Śląska ma 33 miliony długu.
A już...
A on mu powiedział, że wie o tym, ponieważ policja jest mu winna pieniądze i nie dostał do dzisiejszego dnia. Także słuchajcie, to jest fakt. Ja spotkałem człowieka, któremu policja jest winna pieniądze i tych pieniędzy, tak,
To ten, co wychodził dzisiaj.
Tak jest.
właśnie z nim rozmawiałem i nie może uzyskać pieniędzy od policji. Także to się dzieje, słuchajcie.
Słucham.
Powiem w ten sposób, sam osobiście dostawałem takie, bo jak jeździliśmy na lafetach, dostawaliśmy takie monity, że prosimy o przedłużenie terminu płatności, bo nie mają kasy.
Dzień dobry.
Jedziemy do Żywca, króciutko było wszystko dzisiaj w porządku, dobrze. Liczymy, że pani sędzia się zreflektuje i zobaczymy, jaki wyda wyrok. To się okaże. Nie przedłużamy więcej, pozdrawiamy serdecznie. Trzymajcie się, hejpa.